Minął rok, odkąd granice Inazumy zostały zamknięte, a Raiden Shogun rozpoczęła polowanie na wizję. Cała Inazuma jest we władaniu Archonki. Cała? Nie. Jedna jedyna wyspa zamieszkała przez jej nieugiętych mieszkańców wciąż stawia opór najeźdźcom i uprzykrza życie oddziałom armii Shogun stacjonującym w okolicy. No dobra, może już nie tak bardzo, bo wojna się skończyła, ale wybaczcie, idealnie pasowało mi to do wstępu. Wstępu do naszej dzisiejszej opowieści o młodej polskiej kapłance z wyspy Watatsumi. Hej, witajcie, ja jestem Cosiek i zapraszam do zapoznania się z historią i charakterem Sangonomii Kokomi, liderki ruchu oporu. Miłego oglądania. Żeby w pełni zrozumieć, jaką postacią jest Kokomi, musimy najpierw przyjrzeć się miejscu, gdzie przyszło jej żyć, czyli Watatsumi Island oraz historii tejże wyspy. Wyspy, która niewątpliwie najbardziej wyróżnia się spośród wysp Inazumy i to nie bez przyczyny. Jej geneza i pochodzenie jej mieszkańców wiąże się z pewną legendą. Otóż dawno, dawno temu, mniej więcej w czasie wojny Archonów, grupa ludzi utknęła w głębinach oceanu, gdzie byli nękani przez smoczego potwora z głębin. Przetrwać byli w stanie tylko w świetle innej postaci z legend, Ohirume no Omikoshi. Jego los jest nieznany i wydaje się, że w pewnym momencie po prostu opuścił on ludzi. Gdy w głębinach pojawiła się kolejna istotna persona w tej historii, a mianowicie Bóg oceanów Orobashi, znalazł on właśnie już porzuconych ludzi. Zlitował się nad nimi, pokonał potwora z głębin i zapieczętował go. Następnie użył on korali porastających jego ciało, by utworzyć ścieżkę powrotną na powierzchnię, a później przekształcił swoje korale w znaną nam dzisiaj wyspę Watatsumi. W ten sposób uratowani ludzie zaczęli go czcić pod nazwą Orobashi no Mikoto. Nazwali swój nowy dom mianem Sangonomiya, a podwodne głębiny, z których zostali uwolnieni, mianem Enkonomiya. Lata mijały, a klan Sangonomii, jaki narodził się na wyspie Watatsumi, nigdy nie mógł w pełni zaakceptować zwierzchnictwa szoguna. Ich nie najlepsze stosunki skutkowały wojną, która zakończyła się zabiciem Orobashiego przez Raiden Shogun. I choć minęło już wiele lat, ludzie z Watatsumi Island wciąż czczą swojego boga, Orobashiego, i wciąż pozostają w złych stosunkach z Archonką. Zapewne dlatego to oni jako pierwsi uformowali ruch oporu i to na Watatsumi Island ma on swoją siedzibę. Teraz, znając już pokrótce genezę klanu Sangonomii, powstania Watatsumi Island, kultu Orobashiego i sporu z Raiden Shogun, łatwiej będzie nam zrozumieć, jakie miejsce w tej całej układance zajmuje Sangonomiya Kokomi. A nie jest ono proste. Dziewczyna jest spadkobierczynią klanu Sangonomiya, co niejako wymusza na niej rolę Divine Priestess, czyli boskiej kapłanki. Przeznaczenie, jakie rysuje się przed taką osobą, jest dość klarowne, choć na pewno nie jest proste. Ma ona, mimo bycia śmiertelnikiem, odziedziczyć wolę Boga. Co za tym idzie, ma bronić tej ziemi i jej mieszkańców.
Zadanie niełatwe samo w sobie, a co dopiero, gdy zostaje powierzone osobie tak młodej jak Kokomi. Wątpliwości pojawiają się nie tylko w mojej głowie, ale pojawiły się także wśród osób, które przybyły do świątyni zobaczyć, jak młoda dziewczyna zostaje nową boską kapłanką. Zdziwienie, podejrzliwość, zakłopotanie, chichoty. Wszystkie te reakcje sugerowały, że nad wyspą gromadzą się czarne chmury, bo sytuacja naprawdę nie wyglądała dobrze. Wszelkie znaki na niebie i ziemi wskazywały na to, że Kokomi nie będzie miała łatwego startu w nowej roli, a co przebieglejsze osoby już snuły różne chytre plany. Jednak, jak to mówią, nie ocenia się książki po okładce. Kokomi była uczciwa w rozdawaniu kar i nagród. Doceniała wkład ludzi, a jej zdolności militarne budziły podziw. Liczne umiejętności i łagodna osobowość dziewczyny szybko podbiły serca większości ludzi, dlatego niedługo potem na wyspie można już było usłyszeć szepty, że wszystko będzie dobrze, dopóki będzie tu z nami jej ekscelencja. Choć po jej czynach mogłoby się wydawać, że Kokomi jest naprawdę urodzoną liderką, to nie jest to tak do końca prawda. Jest raczej typem samotnika, który nie przepada za tłumami. Gdy tylko ma trochę wolnego czasu, wybiera się na samotne przechadzki po wyspie. Spaceruje spokojnie przez fioletowe lasy, czasem przysiadając nad morzem i spoglądając w dal. Szum fal, blask słońca, czy też księżyca i gwiazd jest dla niej niezwykle relaksujący. Siedząc tak nad wodą, zdarza jej się położyć muszlę na swojej głowie, tylko po to, by później zwrócić ją na miejsce, z którego ją zabrała. Cóż, no jest to troszkę nietypowe, ale w porządku. Kokomi uwielbia także nurkować, ciesząc się spokojną atmosferą, gdy jej zmartwienia toną w głębinach oceanu, a wokół niej pływają ławice ryb. Ten spokojny czas jest dla niej szansą na wytchnienie od codziennych zajęć, które wyczerpują jej rezerwy energii. Jest to dla niej kłopotliwe do tego stopnia, że opracowała system mający na celu utrzymanie właściwego poziomu energii. Gdy Kokomi robi rzeczy, które lubi, poziom energii wzrasta, natomiast maleje on, gdy musi zmierzyć się z trudnościami na swojej drodze. Zdarza się także, że gdy Kokomi zabraknie energii, zwyczajnie odkłada na bok wszelkie obowiązki boskiej kapłanki i zaszywa się gdzieś w ukryciu, oddając się temu, co lubi, by zregenerować swoje siły. A to, co Kokomi uwielbia, to nie tylko spokojne spacery i nurkowanie. Gdyby Kokomi chodziła z nami do szkoły, moglibyśmy spokojnie nazwać ją typową kujonką, gdyż jak sama o sobie mówi, jej największym hobby jest czytanie książek o strategii wojskowej. Gdyby mogła, pogrążyłaby się w lekturze na całe dnie bez jakiejkolwiek przerwy. Jeszcze przed tym, jak została boską kapłanką, jej jedynym celem było studiowanie strategii wojskowej i zostanie doradczynią. Jak się pewnie już domyślacie, odpowiadało jej to znacznie bardziej niż obecna rola, gdyż dzięki temu mogłaby pozostać w cieniu, robiąc to, co kocha. Życie jednak potoczyło się inaczej, lecz wiedza, jaką nabyła, nie poszła na marne. Dla przywódcy ruchu oporu wiedza na temat strategii jest niezwykle cenna, a Kokomi wykorzystuje ją nie tylko na polu bitwy.
Nawet poza nim stara się jak najbardziej poznać swoich przeciwników, co przynosi owoce chociażby w przypadku negocjacji. Dziewczyna zwraca szczególną uwagę nie tylko na całokształt sytuacji, z jaką się mierzy, ale też na najdrobniejsze szczegóły. Zwykła mawiać, że tylko ci, którzy potrafią uchwycić zarówno duży obraz, jak i małe szczegóły, mogą tworzyć cuda na polu bitwy. Kokomi ma także tendencję do przewidywania z wyprzedzeniem wszystkich możliwych scenariuszy dowolnej sytuacji. Opracowuje strategię na ich pozytywne rozstrzygnięcie, a następnie przekazuje je jako wytyczne swoim podwładnym. Takie rozwiązanie ma jednak sporo minusów, jak chociażby namnażanie się ilości grubych ksiąg z jej dyrektywami. Jednakże mimo to gwarantuje to póki co stabilność wyspy Watatsumi. Rola boskiej kapłanki jest niezwykle ważna dla wyspy Watatsumi, a oczy jej mieszkańców są zawsze zwrócone na każdy jej ruch. Przywódca z silną wolą może poprowadzić otaczających go ludzi w jasnym kierunku. Jednak Kokomi brakuje tak silnych ideałów. Zamiast tego szanuje wolę ludzi i pragnie, aby każdy mógł znaleźć swoją własną drogę. Od dnia, w którym spojrzała na morze za świątynią Sangonomiya, jej życzenie nigdy się nie zmieniło. Pragnę chronić całą wyspę Watatsumi i pozwolić jej mieszkańcom prowadzić szczęśliwe życie. I to już prawie wszystko, co przygotowałem na temat Kokomi. Prawie, gdyż chciałem jeszcze na koniec wspomnieć o wizji Kokomi, gdyż staram się, by ten wątek był zawsze poruszany. Problem w tym, że w zasadzie nie wiemy, w jakich okolicznościach ją otrzymała. Wydaje się to jedynie naturalne, że ktoś taki jak boska kapłanka powinien ją mieć. Może wam udało się jakoś natrafić na jakieś informacje, które by nam to troszeczkę bardziej rozjaśniły. Jeśli tak, podzielcie się tym koniecznie w komentarzach, a ja mam nadzieję, że historia Sangonomiyi Kokomi przypadła wam do gustu tak jak mi. Choć postać nie jest zbyt popularna, to fabularnie zajmuje naprawdę ciekawe miejsce i liczę, że jeszcze nie raz ją spotkamy. Tymczasem ja już się żegnam, dzięki za oglądanie i słyszymy się już niedługo w kolejnym materiale. Bye!